Dzień dobry. Dziś wymienimy mały fabryczny ekran w Audi na większy, dotykowy, a przede wszystkim taki, który wspiera bezprzewodowe Android Auto i CarPlay. Oczywiście opcje fabryczne zostaną tu zachowane. Fabrycznie mamy tu M M I trzy G Basic z małym ekranem bodaj sześć i pół cala, a my tu chcemy umieścić ekran prawie dziewięć cali. Zatem wyjmujemy fabryczny ekran i obsadzamy ten większy, pamiętając, że naturalnie trzeba też zmienić fragment ramki. Elektrycznie podłączasz się w przypadku tego M M I na zasadzie trójnika do instalacji oraz do gatewaya. W efekcie ekran jest większy, a fabryczne menu M M I zostaje. Tu na przykład wyświetlają się fabryczne czujniki parkowania. Ale cały smak jest w dotykowym ekranie, gdzie masz bezprzewodowo realizowane Android Auto i CarPlay. Przypomnę, że są to dwa interfejsy, które masz zaszyte w swoim telefonie i po podłączeniu po Bluetoothie masz na ekranie zgodne aplikacje, czyli przede wszystkim mapy od Google, Yanosik, Waze i wiele, wiele innych. Jak widać, działa to płynnie, ekran jest responsywny, nie trzeba jakoś mocno go przyciskać i jest dość wyraźny. Więcej szczegółów znajdziecie oczywiście i jak zawsze w opisie tego filmu poniżej. Do następnego filmu.